Dobry wieczór Państwu. Zbliżają się kolejne wybory, dlatego zapraszam na wieczór wyborczy. Dzisiaj nasi goście to ludzie, których z nazwiska przedstawiać nie trzeba. Pani premier Beata, pan prezes prezes, pan premier Donald oraz pan prezydent Aleksander, pan prezydent Olek. Oczywiście naszą tradycją jest to, że kolejność zabierania głosu jest losowana. W tym wypadku również odbyło się losowanie i jako pierwszy głos wybrał, że zabierze prezes.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór Państwu i dla pana Donalda w jego języku ojczystym Guten Abend. <laughs> Proszę Państwa, Polska dzisiaj to Polska, która jest Polska Polska, a nie Polska nie Polska.
Przepraszam, ale mam problem, żeby tego słuchać.
Co się stało? W Brukseli nie ma laryngologa? <laughs>
Nie jest to problem natury zdrowotnej, po prostu mam problem z tym, że to ciągle są kłamstwa i bzdury.
Proszę Państwa, i to mówi człowiek, który jest rudy.
Docinki natury prywatnej świadczą o braku klasy. Szanowni Państwo, przez osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej Polacy nie mieli klasy. Dlatego od września poupychaliśmy pięćdziesięciu uczniów w każdej klasie.
Пожалуйста,
Napijmy się za zdrowie dzieci.
I tak właśnie wyglądają neo-postkomunistyczno-renesansowo-odrodzeniowe łże elity, które doprowadziły Polskę do ruiny.
I znowu pan gada bzdury i kocopały. Pan nawet wygląda jak kłamstwo.
To niby dlaczego?
Bo ma pan krótkie nogi.
Wolę mieć krótkie nogi, niż być farbowanym lisem.
Wypraszam sobie, ale to jest mój naturalny kolor włosów.
To jeszcze gorzej, bo jest pan naturalnym lisem. Rudy lis, jak śpiewał pan Kleks, rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon, to mój spadek, a w tym wypadku nie dość, że dziadek rudy, to jeszcze z Wehrmachtu.
Halo? Przepra- prze- przepraszam.
Niech pan się z tym nie chowa. Od pięciu lat każdy z nazwiskiem Tusk jest na podsłuchu. <laughs> Nawet przez zamknięte.
Y, Hallo Angela, jetzt kann ich nicht versprechen, weil ich bin an der großen Debatten. Ja, mit Reichsführer Kaczyński, ja, ja. Kleiner Mann mit großer Władza, ja. Bis bald. Przepraszam, ale nie każdy w tym gronie jest zaledwie szeregowym posłem. Niektórzy pełnią poważne funkcje na arenie międzynarodowej i w Unii Europejskiej.
Wolałbym być operatorem reaktora w Czarnobylu, niż pracować dla tej zdradzieckiej, europejskiej, lewackiej instytucji.
To bardzo ciekawe, ponieważ zdaje się pani premier pełni mandat europosła. Przez osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej nie zarabiałam pięćdziesięciu tysięcy złotych na miesiąc.
Beata, Beata, w gruncie rzeczy tu nie chodzi o to, żeby mieć pieniądze, tylko o to, żeby poznać swojego wroga.
Wroga, od którego za przeproszeniem bierzecie więcej dotacji niż prezydent Olek łyka trunków wysokooktanowych. Czy to była propozycja? Przepraszam, ale mam wrażenie, że znowu cierpi pan na chorobę filipińską. Nie, jeszcze po prostu na... Ma być debata po polsku, to debatujmy po polsku. Panie prezydencie, Polacy mają również wartości uniwersalne i europejskie. Przez osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej Polacy nie mieli wartości europejskich.
Beata, jakby to powiedział prezydent Donald Trump, calm down, calm down. Polacy nie chcą europejskich wartości.
A skąd pan prezes wie, jakich wartości chcą Polacy, skoro ostatni raz z normalnym Polakiem rozmawiał pan na planie o dwóch takich, co ukradli księżyc w sześćdziesiątym drugim roku? To pan prezes też coś ukradł? Uff, kamień z serca.
To była taka bajka. Bajki to pan ludziom opowiada. Panie niefarbowany Donku. <laughs> Jakie by to bajki nie były, to ja mam czterdzieści procent poparcia. <laughs> Także...
Czy ktoś powiedział czterdzieści procent? Ja jestem jak najbardziej za. Zwłaszcza, że ostatnio miałem taką dziwną sytuację, że budziłem się w poniedziałek i nie miałem, myślałem, że nie mam kasa. I co się stało?
Jednak miał pan kaca.
Się okazało, że była środa.
Przez osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej Polacy nie mieli środy.
Polacy muszą mieć środę, bo środa to taki mały weekend.
Proponuję, żebyśmy wrócili do meritum sprawy. Nie ma, nie ma co już wracać, prawda, do meritum sprawy.
Porozmawiamy po wyborach. Przypominam, że wybory się jeszcze nie odbyły.
<laughs> Przypominam, że ja już znam ich wyniki. <laughs>
I kto wygrał Mein Führer?
Jak to kto? Tak jak ostatnio. Demokracja. Dziękuję bardzo.